Cześć! Dzisiaj przygotujemy przepyszny napój idealny na upalne dni, a mianowicie kompot z truskawek. Będziemy potrzebowali około sześćset gram truskawek, szklanki cukru i półtora litra wody. Wodę stawiam na gazie, dosypuję do wody cukier i następnie wodę doprowadzam do wrzenia i oczywiście pilnuję, aby cukier całkowicie się rozpuścił. Gdy woda z cukrem już się gotuje, wrzucam do niej truskawki. Teraz chwilę poczekam, aż woda znowu zacznie się gotować. I w tym momencie mogę wyłączyć gaz. Następnie garnek z truskawkami przykrywam i zostawiam kompot truskawkowy pod przykryciem, aż zupełnie ostygnie. Nasz pyszny kompot truskawkowy jest już gotowy do picia. Ja tymczasem zapraszam Was serdecznie na mój blog anka gotuje kropka p l. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.